Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to bardzo cię proszę, abyś zostawił przycisk subskrybuj na kanale i co najważniejsze, zostawił również dzwoneczek, tutaj potwierdził i zapisał. Bez dzwoneczka nie będą wam się wyświetlały wszystkie filmy na kanale, a to bardzo dla mnie ważne. Dzięki, zapraszam do oglądania. Siemanemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w najnowszym odcinku na moim kanale i dzisiaj wracamy do naszej ulubionej serii z Paint the Town Red, czyli gry, w której się zabija, morduje i rozwala ludziom twarze. To, co lubimy najbardziej. Jak zawsze fanowskie mapki z workshopa tak zwane. Zobaczymy, co teraz nam przyszło do zrobienia. Zaczynajmy. Dobra, kolejnym przystankiem na naszej drodze to Madness This is Sparta, czyli będą jakieś walki rzymskie, tak mi się wydaje. Zobaczymy, mam nadzieję, że damy sobie radę. Zaczynajmy. Dobra, jesteśmy i faktycznie są tu jakieś pilary, filary i mamy tutaj ludzi. Niestety za dużo ziomków to my nie mamy. Mamy tutaj jakichś więźniów, dwóch Spartan, naszych przyjaciół. Aha, no i resztę też mamy Spartan, czyli to tak jakby my byśmy byli Spartana i mamy tutaj wielką dziurę. <gasps> Wielką dziurę mamy. No nie wiem, co teraz. Okej, zaczęła się walka, bo ja tutaj spadłem. Aczkolwiek to, że ta mapka tutaj jest, znaczy, że ta walka tutaj jest, to raczej nie za dobrze, bo ja w tej walce nie uczestniczę, bo wpadłem do dziury. Więc musimy zacząć raz jeszcze. Dobra, więc jako, że my chyba jesteśmy też również Spartanami. Tylko, aha, bo dobra, wiem, o co chodzi. Ej, pamiętacie tę scenę z 300? Kiedy ci, wiecie, Aztecy, nie no, jacy Aztecy, kiedy ci wrogowie, Arabowie przyszli prosić Leonidasa o to, żeby się poddał. I to jest nasza żona, tylko ta nasza żona jest facetem niestety. I wtedy Leonidas podszedł i mówi: This is Sparta! Tak było. Dokładnie tak samo jak to pokazałem, którym się podnosi. No znowu zapomniałem, dobra, no i przez to przegram prawdopodobnie. Bo jak zawsze, kiedy kilka dni nie pogram sobie w tą piękną grę, a tą piękną grą pod tą nazwą mam na myśli właśnie Paint the Town Red, to zapominam, którym się robi najprostsze rzeczy. I teraz na przykład zapomniałem, którym się podnosi rzeczy. No nieźle, ale już wiem, że to jest E. Niestety miecz nam się rozwalił, ale tutaj na pewno będzie coś fajnego leżało. Bo, no nie no, jednak Spartanie są... U ty... No nie no, czemu do mnie wszyscy? Ten też przeciwko mnie? Jak? Spartaninu? Co tam jest? O, łopata. No nie za dobrze, chyba umrę. Chyba... Dobra, ja w niego rzucę, patrzcie. Jep. I teraz pójdę po coś... Kotana, dobra. To teraz nie powinno być już raczej problemu z wygrywaniem w tej grze. Powinniśmy dać radę, tylko muszę się tutaj rozkręcić. No cały czas mnie tam obijają troszkę. Bum! Od tyłu nikt nie zachodzi? No nie. Stawcie moich ziomeczków. Ups. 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 Dobra, 9 zostało. Więc powoli zaczniemy wybijać też naszych... Co?
Widzieliście? Oni się teleportowali. Oni się teleportowali. Zabiłem przyjaciela, więc chyba już nie będzie moich przyjaciół. No jest mnóstwo tutaj zwłok, mnóstwo poległych żołnierzy i nie tylko żołnierzy, jakbyśmy się mogli domyśleć. Ale gdzie są ostatni ludzie? Ile zostało? A nie, czy ja już skończyłem? Chyba już skończyłem, bo jest napisane, że... Znaczy nie ma już... To gdzie jest wyjście? Ja się pytam. Nie mam pojęcia. Czy ja popsułem tą grę? Czy coś się popsuło? Halo? A nie, dobra, są jeszcze. Ej, nie wiem czemu, ale wybiegłem z... Oni gdzieś tutaj byli. To dziwne. Ta mapka chyba jest trochę popsuta, no. Bo zostało niby dwóch, ale tych dwóch nigdzie nie ma. Tutaj coś się dzieje. To chyba koniec, wiecie? Lecimy do następnej mapki. Możemy śmiało uznać, że wygraliśmy. Lećmy dalej. Castle Storm, czyli szturm na zamek. Spróbujmy. Ok, jesteśmy w jakimś budynku. Prawdopodobnie to jest zamek. Tak jest, tutaj jest zamek. Ojejku. No nieźle. Wyszliśmy z zamku, ale tu jest dużo przeciwników. W sumie nie powinienem zaczynać do wszystkich naraz. A zacząłem. Ten jest tutaj nie... O, udało mi się zabić największego, na strzała praktycznie. Więc całkiem dobrze. Ups, dobra, dostałem chyba leciutko, a może nie? Nie wiem w sumie sam już czy dostałem, czy nie. Zepsuła mi się broń, potrzebuję... Na przykład ja lubię ten, lubię mieczyk, powiem tak. Naprawdę z mieczykiem gra mi się całkiem dobrze. Boom! O nie! W ogóle ostatnio się śmiałem pod odcinkiem z... Właśnie z Paint the Town Red. W ogóle, wiadomo, to, że ja stoję na odcinkach, to jest ostatnio główny temat mojego kanału. A, to już wam tłumaczyłem, dlaczego stoję i ten, jeżeli ktoś nie wie, no to przykro mi. Ale ktoś mi powiedział, żebym usiadł, bo jak gram, to jestem słabszy. Znaczy, bo jak stoję, to jestem słabszy. I XD, no, nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi w ogóle. Patrzcie, jakie kozaki rozwaliły. Kurde, ale ich jest naprawdę tutaj dużo. Ja się boję, że nie dam sobie z tak dużą ilością rady, bo gdybym miał jakiś miecz, to może jeszcze. Wbiegnę tam do nich, może któryś zostawił tam broń. Jakąś spluwę. Byłoby fajnie w sumie. Ale no, spluwy jak nie było, tak nie ma. O kurde. No, nieźle. Tak właśnie coś myślałem, że to się skończy. Broni faktycznie jest tutaj całkiem sporo. O broń raczej... Jezus, nagi... Czemu on jest nagi? Bum! No nie no, ja... Oni się teleportują. Ten ma katanę. A więc muszę zapamiętać, że ten ma katanę. Ja się tylko pytam, czemu niektórzy są nadzy? Patrzcie, on się...
Boję się. Jest ich strasznie dużo. Dobra, tutaj była katana, więc ja wracam tutaj. Biorę katanę i teraz kataną będę mógł kilku naraz chyba kroić, nie? Czy nie będę mógł kilku naraz? Będę mógł na pewno. Dobra, zabiliśmy dużego golasa, małego golasa też. I średniego golasa, i bezrękiegowego golasa, i wszystkich już prawie. Dobra. Udało się, udało... O nie. Zużyłem jedną z najlepszych broni. O nie, ta też jest całkiem spoko. Zostało już tylko dwóch, chyba. Chociaż nie, no bo to wtedy by pokazało, znaczy napisało. Napisane by było, że zostało tylko dwóch. A tutaj, no nie wygląda na to, że zostało tylko dwóch. Ten wiadomo, to jest bossem, więc trzeba go zabić, póki on zabije nas. Bo on jest całkiem dobry. Fajnie byłoby mu na przykład odciąć rękę, tylko że on w ogóle nic nie robi praktycznie. Jest jakiś słabiak. Wiadomo, z takim małym mieczykiem na katanę to nie najlepszy pomysł. No kurde. Wracam, dobra, wracam po lepszą broń. Tylko gdzie ta lepsza broń może być? Tutaj raczej nie. Wbiegniemy znowu na górę, bo tam było dość dużo broni. A, poszukajmy. Tutaj były bronie. Czy tutaj będzie katana jeszcze jedna? Nie ma katany, ale jest jeszcze jeden miecz. A, ten miecz. Lubię ten miecz. Naprawdę go lubię. I zbiegniemy tutaj. I gdzie jest nasz przeciwnik? Serio! Dobra, już wiem dlaczego. Już teraz wiem dlaczego nie było napisane, że zostało już tylko dwóch czy tam trzech. No bo nie zostało dwóch czy trzech. Zostało zdecydowanie więcej. Zobaczcie, ilu ich jest za tymi drzwiami. Naprawdę, bardzo dużo. A tutaj jest jakiś główny przywódca, nie wiem, Spartan. I wygląda naprawdę olśniewająco. Ale, dobra, na hita umarł. Ale zobaczcie, ilu ich tu jest, no. Ja mam strasznie mało życia. Jak ja mam sobie z nimi wszystkimi poradzić? Tutaj muszą być jakieś bronie, musi być jakaś spluwa. Spluwy nie ma, ale jest katana. Katana też na propsie. Dobra, no muszę niestety tak na odległość trochę ich trzymać, bo no ich jest tutaj z 80. No ja pierniczę, o co chodzi, panie? O co chodzi? Ja mam strasznie mało życia, więc nie zdziwię się, jak nie wygram tego. A wiecie, co jest prawdopodobne, że jak otworzę te drzwi, to nie, to będzie koniec, dobra. Bo już myślałem, że jak otworzę te drzwi, to wiecie, to będzie kolejny jakiś rozdział i kolejni ludzie. No wiadomo, zamek to zamek. Dużo ma wojska i dużo trzeba odbijać. Ojejku, żeby mi coś zaraz nie odbiło. Leci całkiem okej, no o kurde. Wiadomo, mogę ich tak eliminować pojedynczo, ale fajnie, gdybym miał na przykład jakiegoś shotguna. Wiem, że w czasach zamków nie było shotgunów, nie? Ale były armaty na przykład, jakbym miał jakąś armatę, to mógłbym sobie tak ich, wiecie, siekać, ale zabijać przy okazji, bo na razie takich siekam i nie za dużo im robię tym siekaniem. Wezmę sobie na przykład teraz siekierę, no bo do siekania to wiadomo, dobra siekiera, chociaż wcale ta siekiera taka dobra chyba nie jest, więc rzucę sobie w tego, niech ma, a ja sobie wezmę katankę.
Ty chciałeś mnie od tylca zajść. Ty też. I ty. I ty. A ty, cwaniaczku. O nie, no ten to mnie prawie porobił. No ale zobaczcie. O, dobra, tamci się biją ze sobą, więc ja nie mam zamiaru tam wcale podchodzić do nich. Bo po co? Po co sobie robić wrogów? I widzicie, tu są czasem są takie jakieś dziwne lagi, a przez które umieracie na przykład. W najgorszym wypadku oczywiście. Czy tu będzie jakaś fajna broń na przykład? Fajną broń, to może być nawet spoko. Uj. O tym mówiłem! Nie zauważyłem tego z boku. Tak czy... Znaczy nie do ciebie z boku mówię, tylko że tego, co przyszedł do mnie z boku. Z boku. Więc zabiłem 63 na 76. Widzieliście całą mapkę, więc lećmy dalej. A Trillion Ways to Die in the West, czyli milion sposobów na śmierć. Spróbujmy. Dobra, jesteśmy gdzieś prawdopodobnie na pustyni. Welcome, witają nas. A jako że ktoś mnie wita, no to ja nie omieszkam tutaj nie spróbować, nie wejść, nie zobaczyć. Tutaj co? Bar, bardzo ładny zresztą. Tutaj kapela sobie bardzo ładnie gra. Zobaczmy, kościół, również bardzo ładny i w kościele jest nasz przyjaciel, który trochę wygląda jak Jezus, więc nie będziemy w tej mapce sami, to pewne. I tu można gdzieś wejść, można wejść na dach. Okej, można wejść na dach, pewnie można walnąć w dzwony czy coś w tym stylu, ale ja bym chciał wyjść z tego kościoła już. Tutaj dwóch tutaj zobaczcie, jakieś kowboi. Tutaj spiżarnia jakaś? Nie wiem co to zbytnio. Bank. Wejdźmy do banku, piękny bank. Tutaj więzienie i szeryf. Super, tutaj inny hotel jakiś. Prawdopodobnie tak. Tutaj broń sprzedają, a tutaj saloon. Aha, no tutaj już byliśmy. Czyli bardzo fajna wioska. Tutaj co się dzieje? Ojejku! Ktoś kogoś zakopał. Za pieniądze. No niezłe tutaj rzeczy. Czyli taki typowy dziki zachód. Bardzo fajnie się zaczyna. No oczywiście, jeżeli o tym mówimy, to wypadałoby zacząć w sklepie z bronią, ale problem w takim, że tak dość... Patrzcie na to. Broń została w powietrzu. Ojejku, jak on mnie mocno uderzył. Ja już prawie nie żyję. Coś czuję, że... No, że się nie popiszę w tej mapce niestety. I że dość szybko będę musiał zacząć od nowa. Prawdopodobnie też to nie był najlepszy sposób na wykorzystanie broni. Pewnie będzie tu jakiś boss, który będzie więcej uwagi potrzebował od nas.
Ale no trudno. Tutaj na przykład był taki boss. Tak mi się wydaje. Ale gdzie ten nasz ksiądz? Czy nas... O Jezu, zabili naszego przyjaciela księdza. To niedobrze. Kto wam pozwolił zabijać księdza, ja się pytam. No pewnie nikt. Sami to pewnie zrobiliście, ale musicie wiedzieć, że to było bardzo brzydkie zachowanie. Jeżeli jeszcze nie wiedzieliście. Tutaj wchodzimy z powrotem. Tutaj jest pan z łopatą, którą bym sobie w sumie chętnie wziął. Bo łopata wydaje się być dość, no może nie najsilniejszą bronią, ale z tych, które mamy tu dostępne, całkiem niezłą. Ilu jeszcze żyje? Najpierw wy... Oj, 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 tu też są fajne bronie. Najpierw, jak to się mówi, wykończmy tych, których łatwo jest wykończyć i tych, których nie ma zbyt dużo wszędzie. I na przykład w tym sklepie było ich trzech, więc ja spokojnie mogłem tam sobie wejść i ich pozabijać. Tutaj było ich trzech, więc... BUM! Ten też jeszcze żyje, ale... Dobra, już nie żyje. I ja jestem naprawdę w szoku, jak ja to robię, że mając tak mało życia, ja jestem w stanie sobie dawać w miarę radę. Okej, uwolniłem swoich ziomków. Jo piernicze, ilu policjantów. Ja myślałem, że tylko jednego tutaj walę na pyrkę. Zostawcie mojego kumpla. Zostawcie mojego kumpla więźnia. Gdzie jest jakaś broń? Potrzebuję dość pilnie broni. Tutaj są rzeczy, ale tego bronią bym zbytnio nie nazwał. Tutaj... No dobra, jest jakiś tasak. To ja chcę tasak. Tasak może być. Tasak to nie jest najgorsza broń. Tutaj mój kolega z więzienia całkiem nieźle sobie radzi, bym powiedział. Nie, nie, nie najgorzej. Coś tam zawsze... O kurde, jaki wielki policjant. Dobra, już go nie ma jednak. Ej, ale ziomka też mi zabił chyba. Ty nie żyjesz? Chyba nie żyjesz. A co ja potrzebuję? Potrzebuję broń. I to dość pilnie. Czy jest tu jakaś broń? Halo? A on miał taką fajną pałkę, znaczy ten Jezus. On tu z dolarem. Pałka z dolarem. To jest naprawdę mocna broń, więc wykorzystam ją do granic możliwości. BUM! Ten jest w schodach w ogóle utknął. Ta mapka ma to do siebie, że tutaj dziwne rzeczy się dzieją. Znaczy dzisiejsze w ogóle mapki mają to do siebie, że dziwne rzeczy się na nich dzieją. Umarłem. No i co? To chyba tyle. To chyba tyle. Dobra, tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to jak zawsze zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, to jak zawsze zostawcie łapkę w dół. Zostawcie również suba, taki mały czerwony przycisk tuż pod filmem i dzwoneczek, to bardzo ważne. A na dzisiaj też wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa.